Ty, bo ogólnie już jest streamek, nie?
No to jak się nazywasz?
Na YouTubie jest.
E. Tu?
Co?
Polsoneku?
No a jak?
O jest, przyszło. Ale czemu nie na Twitchu?
No bo na Twitchu mi nie działa, na Twitchu będzie next time.
Oj, oj, oj.
No zobaczymy, jak to wygląda nadawanie.
Dwie osoby? Aha, bo ty sam masz podgląd.
<laughs> Wstrzymaj, alt. Dobra, ogarniemy to jakoś.
Graj. Mamy już.
Wow! Ale opóźnienie jest dosyć duże.
Mhm. Dobra, było.
Ej, nie no, widać jak wchodzę na Face'a, to ja się nie loguję. Będzie przypał.
No ale... Dobra, multiplayer. Join game. Ale pada deszcz, ty.
Invite friends, dobra.
Mm, next, continue. Next?
Dołączaj!
No to nie mogę continue dać. Dobra, jest.
O, jest, start game S.
Czemu nie na Twitchu? Czemu nie ma pokazane na Discordzie, że streamujesz?
Nie wiem. Nie pomogę. Dobra, TheForest. O. Ja już lecę samolotem, nie? S.
Dobra, czekaj. Jeszcze nie lecę.
Ze swoim synkiem.
Jo.
Też już lecisz samolotem, czy nie?
No.
Książkę jakąś ma. For Timmy.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Jezu, many. Boję się.
Flight attendants and cabin crew, please be...
Ej, zabierają mi syna. Jakiś czerwony, czerwony, czerwony dziad.
Ej, co się stało? Czemu on był czerwony?
A ty skipnąłeś to, czy nie?
No nie.
Mm. Okej, ja już żyję.
Dobra, czekaj, bo ja się zakręciłem, mam strasznie dużą czułość. A to Ksajow to grał na streamie.
Ej, ty, słuchaj, bo mi nie może ten, ta myszka z ekranu zniknąć. Ty też masz myszkę na środku ekranu?
Nie. Nie. Dobra, ja zbieram wszystko, kradnę walizy. Pasterzu, halo.
Kurde, jaką ja mam to czułość, ty, czekaj, ja se zmienię. Opcje. Yy.
A taka duża fajna jest.
Ja, ja muszę mieć malutką. Audio.
Czekaj, jak się rozpala ognisko?
Controls. Yy, X sensitivity.
I bo on będzie mi tak dmuchał do... do słuchawek.
Będzie. Yy, crouch mode. Sprint mode cold. Dobra, to jest dobrze.
A mogę ci dawać te?
Czekaj, ja sobie przyciszę tą grę, wiesz? Mnie denerwuje sound effect dwadzieścia pięć.
<clears throat> Mołotowe robię.
W sumie po co mi ta muzyka? O, jeszcze, jeszcze jest ta czułość za duża. Ja później do C S a nie będę mógł wrócić.
Ej, co mi się napił? Kurde.
Nie no, jeszcze tą czułość trzeba zmniejszyć, bo ona jest rozwalona. Wziąłeś wszystko z tego samolotu, czy nie?
Yy, no nie. Walkie talkie. Czekaj, odpalam tego.
Yy, controls.
Ja, kurde. Read.
Nie da się zmniejszyć klawiszami trzy.
Crafting.
O, i teraz... Czekaj, zobaczę. Nie, no jeszcze jest za duża ta czułość.
Hmm. Animals. No.
No jeden sobie dałem, ty. <coughs> Dobra, gramy, ty.
Czekaj, mamy. Idę do kibla. Patrz.
Ja bym grę zresetował, ty. Bo ja mam na środku ten klawisz obsrany.
Ale się zjadłem, wiesz? Szyta? Szyta? Co on tu robi?
Halo?
Halo?
Szyta?
Halo?
Upadł kombinę.
Ło, pa, dwa drzewa, one shot to kill, jest?
E? I dobra, mam Mołotowa. Patrz. Nie!
Gracie w The Forest?
No.
No. I Julek ma streama, wejdź na niego.
No, jedna osoba ogląda.
Jest.
No to on.
No.
Nie, nie ja. Właśnie nie ja. Ja mam wyłączony na telefonie.
Mm, tak, to co?
<laughs> Ej, ja robię drzewo.
Może Z- Zubnek ogląda.
No właśnie. Ej, dobra.
Ty jak tą myszkę zniknąć na środku, bo mnie już wkurwia.
Pasterzu, idziemy. Nie wiem, weź ją na drugi ekran.
O! Z-
Ile waży The Forest?
Nie no, nie znikło.
Ile waży?
No.
dwa giga albo pięć.
Co? Tak mało?
No.
Ja.
Mi się pobierało dziesięć minut tylko.
A, z moim internetem to więcej.
No ja wiem, ja też mam taki nie za dobry.
Chociaż z telefonu biorę, to może lepszy będzie.
O, zjadłem sobie. Jest.
A coś dodali w ogóle? Nowego?
Ja w to gram pierwszy raz.
Kiedy kupiłeś?
Pięć minut temu.
Teraz! Ej, ptaka! Walaj mu kopa.
Hej, taka! Taka!
Gdzie on poleciał gdzieś? Ej, no chodź, coś zrobimy pożytecznego. Ale bichop, ja... A jak spadnę do wody, to się zabiję?
Tak, zabijesz się.
No chodź. Ale ty graj może, co? Ja nie wiem, co tu się robi.
Dobra.
Many, co tu się...
Kenny, utkać, utkać i...
Co tu się robi?
Ej, nie no, byczku, no. Nie, tak jest niedobrze, bo ja nie mogę tak grać, jak ja mam na środku jakiś piece of shit.
No to naciśnij Alt Tab.
No co, i nie znikło. Coś tu jest nie tak.
Mm. E.
Czekaj ty. Jak to się...
Ej, zrobiłem stick holder. S. Umiecie tak w ogóle?
Eee...
No.
Dobra, chodź Leon i budujemy to. Jest.
No ale ja mam tu stick holder cały czas.
Ale masz to tutaj budować, kumasz? Bo ja muszę zapisać gierkę i ten. Yy... I tego, jak to się... <laughs> Co ja miałem powiedzieć? I żeby ta myszka mi zniknęła, bo to jest... Dobra, C, zapisz na miejscu piątym.
Chodzę.
M A T A T, czyli mata.
Ej, jak tu się wchodzi R? R?
Dobra, ja wyłączam gierę. Yy... O, opcje. Nie, wstecz. Wyjść do menu. Wyjść z gry w ogóle.
Weź kiknij tego Zubnexa.
Co?
Kiknij Zubnexa.